Witam Cię z przestrzeni relaksu, który stworzyłam. Studio Masażu BALANS. I chciałabym zaprosić Cię do tego, że nawet jeśli nigdy nie byłeś, nie byłaś na masażu, to yy, warto spróbować. Pamiętam swój pierwszy masaż i różnicę tego, jak się poczułam, jak poprawiło się moje samopoczucie, zdrowie, jak rozluźniły się napięcia w ciele, o których nawet nie miałam pojęcia, że one są. Jak moja postawa wyprostowała się, jak jakieś dolegliwości, niedogodności ustąpiły. I pomimo tego, że trwało to po masażu tydzień, to i tak dostrzegłam, że jakość, jaką daje masaż, jakość, jaką daje rozluźnione ciało, no, przewyższa wszystkie te rzeczy, które możemy sobie kupić, dlatego że to szczęście pochodzi od środka. I właściwie dlatego zostałam masażystką, że tak masaż mnie zafascynował, że zaczęłam chodzić na masaże bardzo regularnie, poprawiło się moje zdrowie, takie to ogólne, poprawiła się moja odporność. Wstając z łóżka nie byłam już taka pokręcona, połamana. Więc na ten moment widzę, że masaż jest taką kompleksową, holistyczną profilaktyką dla zdrowia. Ale też takim poczuciem zadbania o siebie. Hormony, które wydzielają się podczas masażu, oksytocyna, endorfiny. Oprócz tego, że dają nam dobre samopoczucie, to jeszcze wspaniale wpływają na zharmonizowanie całego organizmu, na jego zdrowie, na to, żeby miał, organizm miał siłę walczyć z drobnoustrojami, chorobami. Także Jest to niesamowicie te narzędzie, bardzo łatwe, bardzo proste do tego, żeby spojrzeć troszeczkę inaczej na siebie, na swoje ciało i na swoją, na swoje zdrowie, codzienność. Także zapraszam Cię teraz do tego, żeby tak zanurzyć się w sobie i poczuć to swoje ciało. Sprawdzić, czy są w nim jakieś napięcia. Jeśli czujesz, że szczególnie tu cały kark, ramiona, jest na nich jakiś ciężar, jakieś, jakieś napięcia, to zapraszam Cię do mnie. Zapraszam na masaż i relaks.